Cześć, nazywam się Kaja i pokażę Wam dzisiaj parę ćwiczeń, dzięki którym zadbacie o swój kręgosłup, barki, nadgarstki, biodra oraz kolana. Zacznijmy od prawidłowej pozycji. Jeśli siedzisz z mocno wypiętymi pośladkami do tyłu, wciągnij delikatnie pępek w stronę kręgosłupa. Jeśli siedzisz zgarbiony czy zgarbiona, wyprostuj plecy. Unieś ramiona do góry, wydłuż się, poczuj, jak rozciąga się Twój brzuch i plecy. Następnie opuść ramię do dołu, a drugą ręką pomóż sobie przyciągnąć ucho w stronę barku. Pociągnij dłonią mocniej w stronę podłogi i poczuj, jak rozciąga się Twój kark. Unieś znowu ramiona do góry i zmień stronę. Znowu pociągnij troszeczkę mocniej dłonią do podłogi. Zapleć teraz palce na potylicy, szeroko otwórz łokcie, poczuj, jak otwiera się Twoja klatka piersiowa. Z wydechem zaokrąglij plecy, poczuj, jak rozciąga się przestrzeń między łopatkami. Znowu otwórz, zamknij, otwórz, wyprostuj się i skręć się delikatnie w jedną stronę. Wróć do środka, druga strona. Wyprostuj teraz jedno ramię przed sobą, a drugą ręką pomóż sobie rozciągnąć nadgarstek. Obróć teraz w drugą stronę i zmień rękę. To ćwiczenie w szczególności przyda się osobom, które dużo pracują z myszką komputerową. Ugnij teraz jedną nogę, odłóż kostkę na kolano, odepchnij delikatnie kolano od siebie, wyprostuj plecy, pochyl się do przodu. Powinniście poczuć rozciąganie w bocznej części pośladka. Zmień nogę. Odepchnij kolano, wyprostuj plecy i pochyl się. Kolejne dwa ćwiczenia wykonamy na stojąco. Wyprostuj się, ugnij kolano, przyciągnij piętę do pośladka, złącz kolana, delikatnie napnij pośladki. Poczuj rozciąganie w przedniej części uda. Jeśli masz problem z równowagą, możesz się czegoś przytrzymać. Zmień nogę. Znowu złącz kolana, wyprostuj plecy, delikatnie napnij pośladki. Odstaw teraz nogę delikatnie z przodu, przejdź pośladkami do tyłu, wyprostuj przednią nogę, zejdź niżej i poczuj rozciąganie w tylnej części uda. Przyciągnij teraz palce na siebie, rozciągnij też łydkę. Opuść, wróć do góry, zmień nogę. I znowu przejdź pośladkami do tyłu, wyprostuj mocno przednią nogę. Unieś palce na siebie. Opuść. Dzięki za wspólne ćwiczenia i do zobaczenia.